Siemano widzowie, witam was już w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj taki szybki odcin- odcineczek spłacania całej kwoty, jaką uzbieraliśmy na pięciu live'ach charytatywnych. Powiem wam jedno złe info. Bardzo złe nawet. Z tych dwudziestu złotych, co uzbieraliśmy na live'ach, dostałem na konto tylko siedem przez tą dużą prowizję od serwisu. Okazało się, że osoby wysyłały es em esem niektóre i ta prowizja była naprawdę duża. Ale bez zbędnego przedłużania <clears throat> wpłacamy kwotę. siedem złotych, moje imię Jan K. Pyk. Zapoznałem się z regulaminem, wpłać na wośp. Gdzie tu jest PayPal? Jest PayPal, wpłacamy. Oczywiście dane tutaj zamażę. Nie chcę, żebyście tutaj widzieli moje hasło i tak dalej, chociaż tu nie widać hasła. Nie powinno być tak źle, ani moich danych. Pyk, to, to tutaj zamażę, tu jest mój adres, to nie będę go pokazywał wam. Zapłać teraz. I jest. Pyk, jesteś super. Jurek ma wiadomość dla nas. Jurek nam wys-, Owsiak nam wysłał wiadomość, co jest filmik, tu jest dla wszystkich, co wpłacili. Dobra, oglądamy.
Siema, dzięki za wsparcie. Wiesz, że to już trzydzieści lat jak gramy? Zobacz nasze wszystkie finały. szesnaście milionów. Muzyka. To jest rock and roll. A przecież będziemy grać do końca świata jeden dzień dłużej. Dzięki twojej wpłacie należysz do wyjątkowego grona tych wszystkich cudownych
Janka! Jestem tutaj! Hurra!
ludzi. W tym roku finał pomoże we wsparciu okulistyki dziecięcej. Dlatego teraz chcę zobaczyć, ile wynosi twoja wpłata. Zespół WOŚP, mamy już informację. Coś niesamowitego, to rewelacyjna kwota, powtórzę jeszcze raz, to rewelacyjna kwota.
siedem złotych! <laughs>
Twoja wpłata jest mega ważna. Jesteś jedną z osób, które też płaciły nad zbiórkiem razem. Uzbieraliście na specjalistyczny mikroskop. Niektórzy nieźle mydlą oczy, a inni mają oczy dookoła głowy.
Uuu!
To fajne uczucie, gdy wpadniesz komuś w oko. A jaka to odpowiedzialność, gdy nie możesz kogoś spuścić z oka? To ważne w każdej chwili naszego życia. Dlatego wspieramy okulistykę dziecięcą. Ogromne dzięki za twoje wsparcie. Udostępnij to wideo i zachęć bliskich do wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, abym im też mógł osobiście podziękować. Do zobaczenia za rok.
Powiem wam, miłe to jest, jak oni to rozwiązali. Dali filmik, gdzie jest twoje imię oraz to, ile wpłaciłeś. To wygląda naprawdę nieźle. To chyba tyle w dzisiejszym odcineczku. Polecam wam zostawić subskrypcję, zostawić lajkacza. Wyświetla się teraz ten przycisk, magiczny przycisk na ekranie. Daję wam trzy sekundki na zasubskrybowanie. trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że zostawiłeś suba. I to tyle, tak naprawdę. Cześć widzowie, do zobaczenia na następnym live'ie. Outro.